Witam, ale kinol, ale okno, ale zakola, ale masz szlafrok. Co jeszcze? O czym zapomniałem? Telewizor za trzysta złotych, iks de. No w sumie jeszcze całość, tak? Ale lamus. To widziałem, że Szpaku nagrał dissa na Maciasa, muszę to przesłuchać.
Na tamtej perce sam se wyjebałeś zęby. Chciałeś być jak fałki, a wyszedł język węgierski. Czas uciąć temat o tej podjebanej nazwie sobie. Wyobraźcie, że nie wiedziałem o was naprawdę. A jak chciałem pogadać, ale Szen zaczął mi grozić. Dlatego publicznie musiał przeprosić, ale wracając do was, Macias miał...
Ty, to dobre jest, szczerze.
Wasze teksty są jak zlepek randomowych słów. Chętnie wytłumaczę ich znaczenie, jak nie znaczę już. Miał być designerski wpierdol, ale Joseph nie ubrał Supreme. Następnym razem musisz wołać głośniej, kumpli.
<laughs>
I wbiega White Widow z tego, co widzimy na scenę, więc zaczyna się grubo.
To jest śmieszne, no.
Spójrz na moje dokonania, co zawdzięcza mi ta gra. Wy nawet kurwa w czterech nie dojdziecie tam gdzie ja. Minęliście z powołaniem się Bary Maciek, bo nie macie punchy ani w ringu, ani w rapie. Czemu tak usunąłeś tam to ty się obsrałeś w konsekwencji.
Ale ich rozjebał, szczerze. Jak na to, że dla mnie Szpaku zawsze był asłuchalny, to to jest naprawdę zajebisty diss.
To nie non stop jest kino.
Zobacz tę nutkę. O kurczę, ty. Tomek Olejnik?
Jestem gladiatorem, Tomek. Jestem tu, gdzie zawsze chciałem być. Dzięki Prime za tę szansę, rozkurwię ich.
Czekaj.
Elzobet.
Nie ma nic, czysty styl, potem zysk. Jebać ich tych, co nie wierzyli. I, i, i. Ja nic nie muszę, tylko mogę, mogę.
<laughs>
Udowodniłem to kiedyś sobie, sobie, że ciężka praca.
Jaka sigma. Damy jej lajka. To jest taka nutka na siłownię, że idziesz i potrzebujesz motywacji, nie? Możemy wchodzić w queue. Pierwsza gra dziś. Twitch na suporcie, Kassadin Banet. Anivia Counter, to co mi wyskoczy? W sumie mogę zagrać Ahri.
Prawda, że ludzie o ciemnym kolorze skóry są gorsi od ludzi białej karnacji? Badania naukowe stwierdziły, że biała rasa panów jest inteligentniejsza i stanowi mniejsze zagrożenie związane z napadami z bronią w ręku, kradzieżami i niż rasa ciemna.
Nie! Co jest, kurwa? Nie, dobra, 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 dobra. Ja sam wszedłem pod tego towera, chciałem tylko jajo zdjąć. Generalnie ta nutka powstała z myślą o mnie. Nie wiem, czy wiecie. Nie no, kurwa. <laughs> Który raz? <laughs>
Bo już mnie tak nie bolało, jak bolało pierwszy raz, o daj, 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 o dupy daj. Kiedy miałam lat pięćdziesiąt,
Kurwa, ile? Nie, kurwa! Ale ja daję dupy! Jest, jaki fart! W końcu coś, coś się udało. No tak, Tomek Olejnik teraz będzie leciał. No użyj to w idioto pierdolony, no! Nie wiem, nie chce mi się grać z tą Bel'Veth! On nie umie kurwa użyć jednego prostego skilla, no! Pierdolony śmieć!
O kurwa, ja nie umiem użyć erki na przykład. Hmm, czy ja mogę go trafić? No jak trafię, to zabiję, no ale jak nie trafię, to nie zabiję.
Ja w twoim języku to nie mówię nic w ogóle. Jak byłem kiedyś w zoo, podstawowej wyłączam.
Ja pierdolę, no.
Średnio się wczuwam w dziary, bardziej ty jak oglądasz.
Ograł mnie.
Otwiera baba szafę, a tam jebany pedał wali czarnucha w dupę pedał.
Sorry za dono. No nic, pierwsza gra to jest lose i to jest minus jeden L P, ale czy to jest moja wina? Okej, no zagrałem jak śmieć, nie będę ukrywał, dostałem diffa, jest midgap, nie? Ale czy jeżeli zagrałbym lepiej, to bym wygrał?
Otwarł się boki jak basza. Hulaj dusza, hulaj woła.
Hoe laat moet je wacht, maar ik kan je niet vertellen, zo van hashtag, weet niet. Hele snelle flashbacks, dagen op die wegdek en het maakt me echt gek, baby.
Pierwsza wolna, nie? Graliście kiedyś w dziadka na U F-ie? Pamiętacie taką zasadę jak pierwsza wolna? W Lidze, Le- w Lidze Legend też to działa.
Ja to stara kurwa.
Nie ma G M-a, nie ma G M-a w tym roku. Ja zakładam konto w ogóle z nickiem Projekt G M albo G M dwa tysiące dwadzieścia cztery. I będę grał na off-streamie, to konto to... I nigdy wam nie powiem o tym koncie, dopiero kurwa jak już będę miał tysiąc L P, nie? To wam powiem. I wam pokażę i się zaloguję. I, i będziecie robić wtedy taką minę. Tak zrobicie. Naprawdę, robię projekt, projekt kurwa G M. Hmm, czy ja chcę grać tu Sylasem pod R K Alistara? Go Sylas. Nie wiem, czy nie gram T P K po prostu. Tak, gram T P K, gram T P K. Wyjebanie lobby skryptem, zgaduję? Fajna, fajna Liga Legend jest. O, chuj, gram Sylasem, bo jest R K Alistara, no. Wydaje mi się, że to jest gierka, gdzie robię jeden v nine. Bo ostatnio sobie pomyślałem, że chciałem być czarnoskóry, bo na czarnoskórym tyle ciuchów pasuje, nie? Wyobraź sobie Pola... Znaczy wyobraź sobie ziomka, który jest yy, biały i nosi durak. White Widow i Macias? No właśnie, i to chujowo wygląda. Alfari. Ja pierdolę. Nie wierzę, że tu jeszcze wy wyszedłem z killem. X P. Alfari jest prosem, grał w Vitality? To co on robi na moim elo? Fajnie, cieszę się, że w końcu jest ktoś na moim poziomie.
Maxiu zwaliłem se konia i teraz mnie tak fiut boli, czuję, że zaraz mi strzeli jak gumka recepturka. To chyba koniec G G papa.
Współczuję. Ale jak może ci od zwalenia konia boleć fiut? Chyba że już walić dziesiąty raz dzisiaj. Wydaje mi się, że to może być turbo trolling. O kurwa. Okej, może tego? Kurwa, ty, dobrze trafia ten kartus, tak szczerze.
Fine, fine, jeszcze Herald jebnie. Jest, jest fine. To prawda, że mam przerzuty na wątrobę, bo jestem alkoholikiem? Kurwa, akurat jeśli chodzi o uzależnienia, to chyba do alkoholu mnie najdalej, nie?
Ty zobacz historię tego chatownika Bineksuko X D.
Ej, to prawda, że obsikał cię pies sąsiada, bo jesteś śmieciem. Ej, to prawda, że masz raka jądra. To prawda, że masz raka jądra. Ej, to prawda, że masz przerzuty na wątrobę. Ej, to prawda, że nie masz jądra przez raka. Ej, to prawda, że nie wiesz, co pisałem wcześniej. Ej, to prawda, że chodzisz na dziwki do Marriottu? Dobry ziom. Chłop i tak się uleczył za milion. No kurwa, no! No ile on się leczy?
Ale jak ty to pniesz X D.
Bożeż, ile jebania.
Ha ha ha, czy to przez ten gigantyczny kulfon musisz w taki idiotyczny sposób pić? Powiesz, jakich kosmetyków używasz do pielęgnacji nosa?
Jak zadzwonisz na mnie na D C i powiesz pozdro, to wyjdę z gry?
Idzie Grzesiak go policja.
Dobra. Dobra, idę go poszukać, to jest moja jedyna szansa, nie? Halo.
To co, powiedz tak.
Pozdro...
Pozdrawiam Bartka i ekipę z Mikołowa i już mnie w tej grze nie zobaczysz.
Pozdrawiam Bartka i ekipę z Mikołowa, tak?
Dobra, elo, dzięki.
Znany Wintrader z Pomorza, Lęborszanin. Ja pierdolę. A ja nie mam flesza, no dobra. Ale co jak my przegramy tą grę cztery na pięć? <laughs> Bo na to nie wpadłem. Dobra, czy tu ktoś może być? Ach, kurwa, może być jak najbardziej. Ja pierdolę, no! No kurwa, co jest? Co za zawodnik tutaj? Ty, on jeszcze mnie jebnąłby prawie. O kurwa, to nie ma Alistara. Ty, a tak wam powiem, że on się więcej leczy niż ja mu biję? Ty. Ja jestem bezużyteczny, oni nas kurwa cztery na pięć dymają, no! Kurwa, co jest? Muszę go zabić. <laughs> Jaki jestem useless, kurwa, o co tu chodzi? Powiedz mi, że moja postać jest dobra.
Witam, życzę grania tobie idolu.
Nie ma opcji, to jest koniec gry.
Koniec gry! O, a super M M R-y będę miał.
Dobra, to każdy twój kill to pięć Z L dla ciebie, a, a jak zginiesz, to jesteś po prostu chujowy.
O! I to jest dobry układ. To jest dobry układ. Mogę się na to zgodzić. Dzięki Nami No Lex.
Obsrany?
Nie.
Obszczany?
Nie.
Sorry tweet administration jebać Żydów czarnuchów pedałów.
Nie, nie teraz. I to jest pierwsze pięć złotych na moim koncie, prawda? O kurwa, aż tak źle? Ja nie mogę użyć Q. Trochę mnie ograł.
Jakby jakaś typiara nałożyła na ciebie zakaz zbliżania się, to i tak byś jej cipę mógł zwąchać. Mam dziś urodziny, życzcie mi powodzenia.
No kurwa, dobrze to zagrał. Albo ja zagrałem chujowo. Kurwa. Na serio? Ty, ale jestem... Ja muszę wyłączyć kamerkę. A ty byś się spodziewał, że on nastakuje dwa autosy na, na te? Na raptorach, żeby cię podbić? Może i odjebałem, nie? Ale patrzcie to. Co mój, mój Tryndamerus robi.
Dodawać gazu bly bly bly. Jak robisz loda, to nosem czy buzią?
No czemu? <laughs> Zrobieniem loda jeszcze nie było. Buzią, buzią. Jeden. Gdzie następny?
Zauważyłem, że jak robisz akcję, to się mocno zapowietrzasz, czy to przez ten twój kinol, czy po prostu chcesz dotlenić mózg, żart, przecież wiadomo, że to przez twój wykurwiście wielki nohal.
No. Nie mam many. A wy tak nie macie, że jak na przykład macie jakąś akcję ciężką w lidze, to robicie tak... Tak... Naprawdę nie macie? Nie ekscytujecie się grą? Liga Legend to nie jest wasze życie całe?
No jak chcesz nygr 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 pedal cfel cfel pozdro.
Sorry za donację.
Kurwa, Zeusz, wypierdalaj, kurwa, ja tu gram teraz, kurwa! Z tą dzidą to możesz w dupę se wsadzić, ale nie mi, kurwa.
E, kurwa. No halo, no. Co mam zrobić?
Nie otwieraj okna, bo zaraz mi oknem do drzwi zadzwonisz.
Ja jebie. Close było. Mogłem to lepiej zagrać. A ten Devsens jest jakiś za dobry, no.
Siema garbaty. To prawda, że na bal przebierańców zawsze nosisz maskę kruka, bo do innej ci się kichawa nie mieści? Ile chusteczek na raz, żeby taki nos wytrzeć?
<laughs> Nie no, kurwa.
Czy jak ty chcesz se pogrzebać w tym kulfonie, to na trzy palce jak w Natalce?
Ale w tej nosie się kokainy mieści. Ciekawe, jak wy wyglądacie, nie? Ciekawe, czy wy macie wszystko perfekcyjne. Carito! Carito! O, ale sraka.
Czy to prawda, że Jeleniewska nie chciała z tobą być B P jak robiłeś z nią noski noski to prawie oko jej wydłubałeś z tym plugiem? Kochamy cię Baksiu. Top jeden. Je co się dzieje, co się dzieje?
Kurwa. Ty co jest ten...
Słyszałem.
Idę się wylać, nie mogę, kurwa.
Suchar codziennie. Jaką pizzę zamawia VYSOTZKY w barze?
Jaką?
Na wynos. Bly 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 bly. Ej to jak poszedł to jebac Żydów czaruchów i cweli i Heil Hitler.
Ja pierdolę, no. Sorry za donację.
Specyfikacja detektywistyczna idealna, bo z takim kinolem to możesz cały czas węszyć bly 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 bly.
Dobra, nie chcę mi się już nawet chyba, kurwa, słuchawek mieć na głowie.
Słyszałem, że byłeś mistrzem Polski juniorów w szermierce, ale bez szabli, tylko tym wielkim nosolem. Zazdronosiu. Buty? Ej, może zaczniesz z takim nosem trufli pod ziemią szukać jak te specjalnie wyszkolone świnie. Dobra s wściubinos. Ja pierdolę Maxiu, mam nadzieję, że masz w piździe tych zjebów piętnastoletnich. Masz normalny nos, po prostu troszkę większy, co nie zmienia faktu, że jesteś hotaf. Trzymaj się cieplutko mniejsze trzy, a wy niesmieszne zjeby sklejcie pizdy, ile można.
Norm... Normalna donacja? Dzięki! Nie, jak ja tu padłem? A i tak jest koniec, nie? To musi być koniec. Ty! osiemnaście kili razy pięć? Przecież ja zarobiłem dziewięć dych na tym streamie. sto złotych. Cassiopeia? To zagram... Chwejem. Czy jak przyhamuję za mocno w aucie, to trąbię? Czego wy kurwa nie wymyślicie? A to wszystko jest z neta, czy wy sami to wymyślacie na bieżąco?
Na serce, to mnie pobudza. Drobne kradzieże, gdy skradam całą. Twój problem jednym ciosem, nawet pralkę ze sklepu wyniosę. Nie bierz lalusia w
Niestety nie żyję. Ho, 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 ho! Jak na moje, to nawet niezły, niezły jest ten chwej, nie? No nie no, przecież genialne to jest.
Kurwa, nie wiem. Chyba się zakochałem w tej postaci. <laughs> Nie wiem, no zajebiste to jest przecież.
Francuski reżyser, producent filmowy, scenarzysta Jean-Pierre Dolle Czarnochów. Sam reżyser, pytany o cechy
No. Sorry za donację. <laughs> Kurwa, jestem świetny. Nowy sezon nie będzie O P z itemsami. Też mi się wydaje, że w nowym sezonie z nowymi itemami ten postek naprawdę będzie dobry, nie? Bo on był robiony pod nowe itemy, mi się wydaje. <laughs> No kocham tą postać! O, nie żyje. Chyba że fart jakiś. Okej.
Oko całusy przesyłam, zrobisz mi poradę miłosną P L S?
Ja pierdolę, flash, wszystko.
Przychodzi Nosiu do lekarza i...
Czy bierze żółwia? Mogę ten? Nosem. No kurwa, powiem wam tak, szkoda, nie? A, <laughs> bo to cała drużyna. <laughs> Sadek. Nie grałem źle, ale wydaje mi się, że postać dalej nie daje rady, nie? Ale ostatecznie damage dealt fajny. O.
Próbujemy powiedzieć to samo słowo. Trzy, cztery. Skuter wodny. Skuter wodny i podróże. No to to jest proste. Trzy, cztery. Fala. Fala i wakacje. Okej. No dobra. Trzy, cztery. Plaża. Plaża i morze. Plaża i morze. Uwaga, blisko jesteśmy. Trzy, cztery.
Ocean.
Opalanie!
Jak kurwa opalanie? Dawaj, gierka O D jeden. A co mi tam? Przecież ja umiem tym grać zresztą. <laughs> Dobra, ja daję tu na środku.
Witam, pięć pierwszy osób co napisze Gucio Tank otrzyma subskrypcję.
A o co chodzi z Gucio Tank? Bo ja nawet nie wiem. C-word jest? A, przez słowo w środku, tak? Aj, aj, aj. W, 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 W. W, W. Kurwa, ale on miał szybciej użyć to W. Nie wiem, kurwa. Jak dla mnie, ludzie nie myślą. Pojebane, szczerze. Niesamowite, że tak to działa.
Teraz Ginson O P S-ie, czyli nie rozbroisz, choćbyś nie użył defusa. Ginson ma Miko, tak jest kurwa, znasz nas. To co robimy jest grubsze od Snacksa. Ty jesteś raperem, ty pies, ja dam ci jedną zwrotką, bo wypadasz częściej niż Skar dwa. Jest jak groźny świt, zapomniałeś, daję power, tu jak Hyper Beast. Mam już
Proszę, weźcie to, kurwa. Proszę, weź to tym Lee Sinem, dobrze. Jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze nie mam, jeszcze nie mam. Jeszcze nie. Nie mogę nic się ruszyć. Jeszcze nie miałem. Dwie sekundy do era, to była dobra erka, ale ja nie miałem erki swojej, kurwa. <laughs> I can't move, I can't move, kurwa, I can't move. Nie mogę. Był baron. Kurwa, nie mam jak wejść. Okej. No dobra, nie wiem. Może być. O! Wziął! Cud! Nie wiem, a mamy Eldera? Kurwa, my nic nie mamy, na chuj my w ogóle... Ja nie rozumiem, na chuj ten Lee Sin robi tego Eldera? Mamy przynajmniej Eldera, ale... Zeri, albo Zeri tu wystrzela, albo jest koniec gry. Dawaj, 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 tak! Ej, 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 baza, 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 baza!
Kiedy bowiem ktoś prosi, otrzymuje, a kto szuka, znajduje.
Kurwa, chujowe W. Nie, mega sraka. Niedobrze to wygląda. To wygląda tragicznie. Nawet bym rzekł. Ty, a jakbyśmy tu szli? Base race? Base race? Ej, base race? To się uda! To się uda! To się uda! O kurwa, ale close! Kto pierwszy? Kto pierwszy? Ale i ten Segiera, kur... Jest! Ale call na base race. Nie no, ta gra, no udowodniłem coś sobie, nie? Naprawdę zagrałem świetną grę tym Yasuo. I jest dalej master.
Gramy lasta, ale kurwa, jaka intensa gierka. Kurwa, w sumie Jona dzisiaj nie była, Jona jest dobry w Zoe, faktycznie, przekonał mnie. Ej, ja bym chciał wyjść z tego elo tylko przede wszystkim dlatego, żeby nie było tyle Polaków, nie?
Co mnie nie zabije, wzmocni, do złych ludzi wraca karma. Maina nigdy nie jebałem, powiedz mi, po co tak kłamać. Pięćdziesięciu na piętnastu, ciężko było nie
To przez to, że to gówno leci w tle, sorry. Kurwa. Kurwa, nie no, co ja robię? No bo ja poszedłem w innego, nie?
Podczas meczu piłkarskiego czarny Afrykanin złapany na spalonym podchodzi do sędziego i mówi: nie spalony, tylko czarnoskóry.
Kurwa! Nie tak to miało wyglądać.
Lubisz Cweli?
Sorry za donację. Golden Kappa Train? Proszę, dajcie suba! Ale nutka. Kurwa, no co to się... Ja nie mam obrażeń, faktycznie nie mam obrażeń. No chyba przejebałem tą grę, ale jeszcze gramy do końca. Tak samo jak ty możesz grać do końca Golden Kappę. Stary, spróbuj. Jak nie dziś, to kiedy? Zaufaj mi. O kurwa, Riven, jaka świetna, ty! Riven? Riven, ty, Riven. Nice. Pu, pu. Pu, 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 pu. To dla was, to dla tych, co dali Golden Kappę, to dla tych, co dali Prime albo subskrypcję zwykłą. Ty, co jest? Ty, e, kurwa, ty, co się stało? Ja padłem. Koniec gry, możliwe, że wygrałem. Możliwe, że się udało. Proszę, dajcie mi go. Plus dwadzieścia trzy, tragedia. Tragedia jest, tragedia jest. Wciągam je, dajcie mi je, dajcie mi tego Prime'a. Koniec! Koniec, dziewięćdziesiąt cztery procent, to jest rekord kanału VYSOTZKY. Niestety nie udało się, niestety się nie udało. Ale mamy nowy rekord kanału VYSOTZKY, nowy rekord. <clears throat> To był świetny stream, naprawdę. Mam nadzieję, że jutro będzie jeszcze lepiej, ale wiadomo, no Golden Kappa jest tak rzadka, że no raczej już nigdy na tym kanale nie zagości, no bo jest aż tak rzadka. Widzimy się jutro o dwudziestej. Żegnajcie, dziękuję wam jeszcze raz za wsparcie, cześć!
Lady, hear me tonight.